Siemanko, z tej strony Chrisu i witajcie na kolejnym odcinku na moim kanale. Dziś e, robimy odcinek z przewidywania g- e, grup do eliminacji do Euro dwa tysiące dwadzieścia cztery, bo jak wiecie, w piątek już jest pierwszy mecz Polski w tych eliminacjach. Podzielimy sobie ten odcinek na dwie części, bo trochę tego będzie. Jesteśmy na pewnej stronie, e, taką znalazłem i tutaj nie dość, że mamy tabelę, którą możemy no, układać, to mamy tutaj wszystkie grupy i podzielimy sobie ten odcinek na dwie części, bo to ym, jest przewidywanie łącznie z wynikami wszystkich meczów, więc naprawdę no będę starał wam się y, robić cięcia i jak ustalę wyniki wszystkich, to wam to pokażę po prostu. Więc co, pamiętajcie o łapce w górze i subskrypcji na moim kanale, jeśli chcecie więcej tego typu filmów, a ja zabieram się za typowanie pierwszych meczy w grupie A, w której mamy e, Cypr, Georgię, Norwegię, Szkocję i Hiszpanię. Jak już możecie zobaczyć, wytypowałem sobie wszystkie mecze. No i pierwszy mecz dwudziestego piątego marca. Chyba nie wiem, czy to są poprawne daty tych meczów, ale mniejsza z tym. Przejdźmy sobie do pierwszego spotkania. Szkocja, Cypr. Tutaj no pewne dwa zero. No, Hiszpania, Norwegia trzy jeden. Możecie sobie teraz zobaczyć, to ja nie będę wszystkiego czytał, żeby nie tracić czasu. Z najciekawszych to Hiszpania, Georgia pięć zero. No bo tu wiadomo, jaki poziom reprezentuje reprezentacja Hiszpanii. No i wiadomo, jak to będzie, więc jeszcze zaraz sobie to przeliczymy. Hiszpania pierwsza, Szkocja druga, potem Norwegia, Cypr i Georgia. To są bodajże punkty. dwadzieścia dwa punkty, no przewaga jest ogromna. Szkocja, Norwegia nie aż tak duża, ale no mówię. To jest mój typ. Lecimy sobie do kolejnej grupy, bo mamy naprawdę mało czasu. No i tutaj jest grupa Francja, Gibraltar, Grecja, Irlandia, no i Holandia. A więc naprawdę bardzo, ale to bardzo ciekawa grupa. No oczywiście faworytem Francja i Holandia, no ale wszystko się może zdarzyć. No a więc moje typy wyglądają następująco. Tutaj pierwszy mecz remis Francji i Holandii i co ciekawe drugi mecz również remis Francji i Holandii, jak tu możecie zobaczyć. E, też dwa dwa. No i jak wiadomo, tutaj Francja bez problemów radzi sobie z y, takimi y, reprezentacjami jak Gibraltar czy Grecja. No ale Holandia, było kilka niespodzianek, tutaj widzimy remis Grecji z Holandią. No ale zobaczymy, jak to wygląda finalnie. Finalnie wygląda to tak. Francja z dwudziestoma punktami na pierwszym miejscu, Holandia z nie aż tak dużą stratą, bo dwóch punktów do lidera.
Na drugim miejscu Irlandia dwanaście punktów, Grecja pięć, czyli całkiem git w tej grupie jak na nią. No i Gibraltar jeden. Przechodzimy sobie do kolejnej grupy, gdzie mamy również bardzo, ale to bardzo ciekawą grupę. Anglia, Włochy, Malta, Macedonia i Ukraina. Więc tak jak zwykle, teraz małe cięcie. A więc tak wygląda grupa C. Anglia wygrywa w pierwszym meczu z Włochami, w drugim to wygląda następująco trzy trzy. Więc myślę, że całkiem fajne widowiska by były, gdyby to się sprawdziło. No tutaj wiadomo, te większe reprezentacje o wiele um, łatwiej radzą sobie z Maltą niż Macedonia i yy, Ukraina. No ale zobaczymy sobie, jak to wygląda sytuacja ostatecznie w grupie, a wygląda następująco. Anglia z przewagą jednego punkta awansuje z pierwszego miejsca na Euro, potem jest z przewagą jednego punkta Ukraina na trzecim miejscu, no i Malta z brakiem punktów. Myślę, że zrobimy sobie do F tą, ten odcinek. Następny pojawi się jutro. Tutaj mamy Armenię, Chorwację, to jest bodajże Litwa, o ile się nie mylę. Nie miejcie mi tego za złe, jeśli się pomylę. Turcja i Walia. A więc robimy małe cięcie. Dobra, ym, jeśli chodzi o najbardziej interesujące starcia w tej grupie, czyli między Chorwacją a Walią, wygląda to tak, że w pierwszym meczu Chorwacja pokonuje Walijczyków dwa do jednego, za to w drugim meczu jest jeden do jednego. No wiadomo, Armenia, Litwa dzielnie walczyły, jednak nie wiem, czy to wystarczy, żeby znaleźć się tutaj w górnej części tabeli. Zobaczymy. No właśnie. Chorwacja z miażdżącą przewagą nad Walijczykami, no wychodzi z pierwszego miejsca. Jest faworytem, myślę, do wyjścia z grupy na Euro samym. Turcja, no tutaj zabrakło tych sześciu punktów do Walijczyków, ale Litwa myślę, że dobrze mimo wszystko sobie poradziła, myślę. O wiele lepiej niż Armenia, która niewiele tutaj zdziałała. Teraz przechodzimy do grupy E, w której jest Polska.
Oczywiście Albania, Czechy, Wyspy Owcze, Mołdawia, no i Polska. No, myślę, że każdy zna układ naszej grupy. A więc co? Jesteśmy po wynikach w naszej grupie oprócz meczów reprezentacji Polski, bo chcę z wami je tutaj wytypować. No oczywiście możecie sobie teraz zobaczyć wyniki innych reprezentacji, a w meczu Polska-Czechy myślę, że niestety, ale zremisujemy tutaj dwa do dwóch. Polska-Albania, myślę, że damy radę tutaj pokonać Albanię jeden zero, jak już to pokonaliśmy ją kiedyś jeden zero niedawno. Polska-Mołdawia, myślę, że to będzie łatwy mecz i dwa zero nam siądzie. Polska-Wyspy Owcze, no myślę, że tak samo będzie to bardzo, ale to bardzo łatwe dla nas spotkanie. Polska-Albania, drugi mecz. Myślę, że możemy pokusić się tutaj o kolejne zwycięstwo. Mhm, jeden zero. jeden zero. Tu myślę, że niestety, ale przegramy ten mecz. Tak myślę, że Czechy dla nas będą bardzo ciężkim przeciwnikiem. No ale to, co się okaże w tabeli, to się okaże. Dajemy radę jednym punktem awansować na Euro z pierwszego miejsca. Albania dzielnie walczyła dwanaście punktów, Mołdawia, no i Wyspy Owcze, no nie popisały się tutaj. Ale myślę, że Albania i Czechy pod względem tych eliminacji będą bardzo do siebie zbliżone, cię-, będą ciężkimi rywalami dla Polski, ale mimo wszystko udaje nam się tu wyjść z pierwszego miejsca. No i lecimy do ostatniej grupy w tym odcinku, jaką jest Austria, Azerbejdżan, Belgia, Estonia i Szwecja. Ostatnia grupa w tym odcinku prezentuje się w taki sposób. Możecie sobie zatrzymać i zobaczyć, czy się zgadzacie z tym moim typem. No i zobaczymy, jak wygląda tu grupa. A więc następująco Belgia, mimo że ta reprezentacja już widać, że ma swoje lata, już piłkarze są naprawdę no, w starszym wieku niż w innych reprezentacjach, to daje jeszcze, daje jeszcze radę i dwadzieścia punktów wychodzi. Szwecja druga, szesnaście punktów, no i tutaj Austria, zacięta walka była toczona między tymi reprezentacjami, ale ostatecznie no, wygrała tą walkę Szwecja. A więc jak wam się podobało ten odcinek, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na moim kanale. Polecimy sobie teraz z jutro z drugą częścią tych przewidywań. Następnie dokończymy te zaległe już odcinki, które nagrywałem kilka miesięcy temu z saszetek z euro. I potem jeszcze mam pomysł już na inne odcinki. No i wyjaśnię wam to w najbliższym czasie. Trzymajcie się, cześć.